Głodnych, przerażonych, przyciskających dzieci do piersi. Cesarz Emchyr wprowadził swoje legiony na nasze ziemię. Oblega każdą twierdzę stąd, aż po góry sinę. Wściekły i wygłodniały wciąż gryzie i kąsa. Ludzie północy, stoicie nad przepaścią. Wasi królowie was zawiedli, więc zwracacie się do bogów. A jednak nie błagacie o przebaczenie. Nie posypujecie głów popiołem. Zamiast tego lamentujecie. Pytacie, czemu bogowie nas opuścili. Musimy wrócić na drogę, którą porzuciliśmy dawno temu. W przeszłości nasz świat przeplatał się z innymi w procesie który uczeni nazwali koniunkcją sfer. Bogowie pozwolili wedrzeć się tu nieczystym siłom. Pokłosiem tego kataklizmu jest nikczemna siła zwana magią. A jednak nie wygnaliśmy jej. Zamiast tego studiujemy jej niegodziwe arkana, by zdobyć władzę i bogactwo. A co z potworami u naszych drzwi? Ochydnymi rejtami koniunkcji sfer, trolami, trupojadami i wilkołakami. Czy podnosimy przeciw nim oręż? Czy raczej zrzucamy ten ciężar na innych, na tak zwanych Wiedźminów? Porzucone dzieci szkolone by używać mrocznej magii, zmutowane za pomocą bluźnierczych rytuałów. Wysłani do walki z potworami nie potrafią odróżnić dobre od zła. Blady płomień człowieczeństwa, który kiedyś w nich płonął już dawno zgasł. Z każdym rokiem jest ich coraz mniej, to prawda, ale kilku wciąż przemierza nasze ziemię, przelewając krew za pieniądze. Po dziś dzień swym istnieniem przynoszą nam hańbę. Północ krwawi! Chłostana biciem wojny! To kara bogów! Za nasze grzechy! Nie zapominajmy też o okrutnej plaze spoza naszego świata. Wszak dziki gon galopuje po niebie w każdą pełnię. Mroczni jeźdźcy porywają w nieznane nasze dzieci. Niektórzy mówią, że to zwiastuje drugą koniunkcję. Czy damy radę powrócić na drogę światłości? Czy znajdziemy siłę, by wygnać czarodziejów z naszych królestw? Zjednoczyć się. Wokół ciepła wiecznego ognia? Bliski jest czas miecza i topora. Tej wojny nikt za nas nie wygra. Bliski jest czas szaleństwa i czas pogardy. Dobrze wiesz, że mnie to nie bawi. Nie miałam zamiaru cię rozbawić, tylko pośpieszyć. Jest już południe. Obiecałeś Cili, że z nią poćwiczysz. Idź już, zanim Wesemir zanudzi ją na śmierć tymi swoimi rycinami. No to na razie. No, na razie.